To opalenizna z tczewskiego basenu?
Tak, z tczewskiego i z nadmorza, bo też... <laughs> Tak, z basenu, bo najczęściej tutaj bywam.
A powiedzcie mi, jak sobie radzicie z takimi temperaturami, bo dość gorąco dzisiaj jest, ponad 30 stopni.
Wiem.
Prawie codziennie jesteśmy.
Właściwie teraz mnie tydzień nie było, więc nie wiem, podobno było tutaj gorąco, moja mama akurat jest chora, bo jest odwodniona. <laughs> Ale jest w porządku, ja lubię bardzo gorące upały, no.
A jak jest na basenie? Cały dzień tutaj spędzacie?
No, zawsze jest co do roboty. Pływamy, skaczemy, gramy w siatkówkę, wszystko.
Czyli jeszcze tylko ile? 3 tygodnie wam zostały wakacji?
Niestety.
No to życzę wam, żeby przez te 3 tygodnie były przynajmniej taka fajna pogoda jak dzisiaj.
<laughs> Dziękuję.
Dziękujemy. Gorąco dzisiaj.
Wypoczynek nad morzem albo na basenie.
A gdzie przyjemniej?
Nad morzem.
Tylko trochę jest strach, że się będzie w korkach stało w drodze powrotnej.
Znaczy mamy takie miejsce, gdzie nie ma korków.
A to nie będziemy pytać, bo jak zdradzimy, to zaraz będą.
No właśnie.
Za chwilę. A jak tczewski basen? Sprawdza się?
Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Dla małych i dla starszych.
Często tu pani przychodzi?
No akurat jestem na urlopie, to teraz mogę sobie pozwolić, a tak to...
Dzieciaki się cieszą wtedy.
No.
Miłego wypoczynku zatem życzymy.
No dziękuję bardzo.
Ciepło jest, bardzo ciepło.
No właśnie, a jak?
Jak sobie nago, to ciepło.
A jaka jest pańska? No pan, no ubrany trochę pan jest, no nie przesadzajmy.
No, no tak, no. <laughs> Tak.
A jaka jest pańska recepta na te upały? Jak z taką temperaturą, no egzotyczną sobie radzić?
Do wody.
Do wody.
Najprostszy sposób do wody.
Nie za zimna ta woda?
Nie. Sam raz jest, akurat.
A przed słońcem się pan jakoś chroni?
Nie. Nie chronię się.
Nie boi pan, że się pan spali?
Nie, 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 nie. Słońca się nie boję. Temperatury wysokiej ani zimnej się nie boję.
A oprócz basenu, gdzie pan jeszcze jeździ się kąpać? Tu w okolicach Tczewa.
Nigdzie. Tylko tu przychodzimy. Tylko tu. Tu albo do Sopotów jedziemy. Nie?
Czyli albo co potem?
Jak i tak, bo do Sopotu jest, tam jest pod dachem i nie, od warunków nie ma, nie? A tu jak taka wysoka temperatura, to możemy sobie tutaj popływać.
Bezpiecznie pod okiem ratownika.
Tak, tak, właśnie o to chodzi, ale że ja mam właśnie, o, tu takich maleństwa, mamę powierzyli dziadkowi, no to dziadek musi obowiązkowo stać i pilnować, nie? Żeby mi się coś, bo tam ten jeden umie już pływać, się pcha na głęboką wodę mi, nie? No i się boję troszkę, żeby czasami się mu coś nie stało, nie? No.
Dobra, dziękujemy i miłego wypoczynku.
Proszę. Dziękuję nawzajem.
Jaka jest pani recepta na upały? No bo skwar się leje z nieba.
No widać, basen, no, jedynie woda, bo inaczej to jedyne miejsce.
A gdzie tu w Tczewie właśnie? Bo to jest chyba jedyne takie...
No szkoda, że właśnie tutaj nie ma czegoś więcej. Mówimy jakieś jeziorko w pobliżu, to by było naprawdę super. Zostaje nam tylko basen.
A jak córeczka lubi przychodzić na basen?
No tak, to trochę się boi wody, nie? Boisz się wody?
No, troszeczkę, troszeczkę.
Troszeczkę się wstydzi. Miłego wypoczynku, no i miejmy nadzieję, że chyba się utrzyma ta pogoda.
No mam nadzieję. Wszyscy na to liczą.
Jest dobrze? Stresujesz się? Stresujesz się? Popraw grzywkę.
Jak to jest?
Koledzy, jaka jest wasza recepta na upały?
Na upały?
Basen, nie?
Basen?
No i trochę kremu.
I zimne piwo.
Jaki krem używasz?
Ja taki...
Z jakim filtrem?
Nie wiem, a co to jest?
Z najlepszym.
No czerwony nie jesteś, czyli się nie poparzyło.
No nie, nie dzisiaj.
Jak sobie radzić w taki upał?
No, zimne lody i woda przede wszystkim.
A w Tczewie okolicach jest gdzie się kąpać?
W okolicach? No, ewentualnie Borówno. A tak tutaj raczej nie. Wszyscy tutaj idą.
Właśnie często przybywa pani tutaj na tym basenie?
No ja nie, ja akurat mam działeczkę i więc na działeczce sobie siedzę. Dzisiaj jestem po raz pierwszy.
I jak się podoba?
Bardzo fajnie.
Można się opalić taka.
Można się opalić, wykąpać, <laughs> także jest naprawdę super.
Dziękujemy, miłych wakacji.
Dziękuję.